Serwus widzowie, dzień dobry, ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale. Witam wszystkich bardzo serdecznie już na wolności po 2 tygodniach więzienia w piwnicach, w jakichś dziwnych dziurach. Witam Was bardzo serdecznie, bardzo mnie cieszy to, że jestem wolna i bardzo cieszy mnie to, że kliknęliście w ten film i oczywiście jeżeli już kliknęliście w ten film, to byłoby bardzo głupio, jeżeli byście tutaj nie zostawili po sobie śladu jakiegoś, więc proszę Was o łapkę, komentarz, subskrypcję, jeśli nie subskrybujecie, a my zaczynamy dzisiejszy superancki odcinek. Także naprawdę bardzo, bardzo się cieszę, że w końcu, widzowie, jesteśmy na tym wspaniałym Palionowie. Już wolni, widzowie, całkowicie w 100% wolni. Nawet nie wiecie, jak mnie to cieszy. Spójrzcie tylko, widzowie, na to palionowo. No cóż, jest troszkę strasznie, jest troszkę strasznie poprzez te białe oczy wszędzie i tak dalej. Wieje postrachem, no ale mimo wszystko bardzo mnie cieszy to, że jesteśmy tutaj bezpieczni, szczęśliwi. Jest to mój pierwszy dzień na wolności, więc naprawdę super. I oczywiście to wszystko dzięki Szczypsonowi, który mnie uratował. Nie wiem, jak to się stało. Jak zwykle, widzowie, na Palionowie robi się noc, więc musimy oczywiście iść szybko spać. No i co, tak jak mówiłam, to wszystko dzięki Szczypsonowi, widzowie. Gdyby nie Szczypson, to prawdopodobnie bym nie żyła <laughs> i bym już, no niestety, no mogłoby być ciężko, ale co chciałam powiedzieć, że ja w ogóle na samym początku myślałam, że Szczypson to jest jakby, wiecie, że Herobrine to jest jakby, to jest Herobrine w postaci Szczypsona i w ogóle, ale to jednak był prawdziwy Szczypson, więc bardzo mnie to cieszy i w ogóle wczoraj były walentynki, więc możecie napisać w komentarzu, ile walentynek dostaliście. O, to jest dobre, widzowie. Powiedzcie, ile walentynek dostaliście wczoraj z okazji walentynek. Ja dostałam dwie w zasadzie walentynki. Dwie walentynki, więc całkiem cool. Licząc te minecraftowe, no to 3 w takim razie, więc bardzo fajnie, to jest całkiem dobry wynik. Także dajcie znać oczywiście, widzowie, w komentarzu. No i co? No i tutaj właśnie są te, tutaj dostałam właśnie walentynki od Szczypsona, więc ja sobie ten do tego Milky Boxa ładnie odłożę wszystko to, co dostałam. Dobra, to w sumie tego nie będę odkładać. No i co? Prawda jest taka, mega przykra jest prawda jest taka, że nie mam żadnych itemów, totalnie żadnych, ponieważ zostałam, że tak powiem, wszystkie itemy zostały unicestwione, więc ja tutaj teraz będę zbierała po prostu jakieś randomowe itemki, które mam. Mam 7 level, więc to też nie jest zbyt dobrze. To kiedyś miałam chyba kill-off, ale chyba go teraz już nie mam. No powiem wam, że nie ma szału, jest naprawdę kiepsko. Mamy dużo strzał, nie mamy łuku, mamy golden apples, więc weźmiemy sobie z 6 golden jabłek. No i będziemy musieli, widzowie, wszystko dzisiaj chyba zrobić. Co prawda tutaj mamy dosyć dużo fajnych itemków. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy fireworks. Okej, a tutaj mamy zielone. Czekajcie, zobaczmy, co jest w tym w takim razie. No, nic ciekawego, co by nam się przydało, prawdę mówiąc. Czy ja to mogę... A czekajcie, bo to jest kilof netherite'owy. Świetnie, mamy netherite'owy kilof. I tak nie będziemy tego zenchantować, dlatego że nie mam wystarczającego levelka, żeby to zenchantować. Ale ogólnie rzecz biorąc, to pokażę wam moją tajemniczą skrytkę, ponieważ mam tajną skrytkę, której nawet wy, widzowie, nie wiedzieliście. Ponieważ stwierdziłam, że jeżeli wy się dowiecie, to może być niebezpiecznie. Ale tak, jest taka skrytka, ona jest tutaj i tu są moje wszystkie diamenty, netherite, złoto i w ogóle takie, wiecie, to jest po prostu takie rarytaski moje. Więc ogólnie to cool, myślę, że to się przyda, także weźmy sobie, słuchajcie, troszkę tego i chyba mamy dosyć dużo netherite'a w skrzynce, w Ender Chestie, więc go weźmiemy sobie stąd.
Aż 62, więc bardzo ładnie. I tutaj mamy jeszcze jakieś chyba diamenty, więc weźmy je, widzowie. No i oczywiście musimy stworzyć w takim razie jakieś dobre itemki, prawda? Dobra, no to tak, bierzemy to. Co ja potrzebuję? Co ja potrzebuję? Co ja potrzebuję? Dużo tego. Patyku, więc widzowie stwórzmy. I oczywiście jeszcze w dzisiejszym odcinku, ponieważ tego wam nie powiedziałam, a to jest bardzo ważne, więc przepraszam, że tego nie powiedziałam. Pod koniec dzisiejszego odcinka, widzowie, polecimy do Szczypsona i damy mu prezent z okazji tego po prostu, jakby musimy mu wynagrodzić to, że on nas uratował i tak dalej, wiecie o co chodzi, więc wypadałoby mu coś fajnego dać. Zrobimy sobie też zbroję, widzowie, dlatego że to jest też ważne, żebyśmy mieli jak się, widzowie, schronić. Dobra, brakło nam jednego diamenta, okej. No i oczywiście polecimy to do kogoś, jakoś to ogarnąć, żebyśmy mieli co? No żebyśmy mieli to netherite'owe, także musimy, widzowie, iść po to coś. Kurde, ja tego nigdy nie wiem, jak to się nazywa, totalnie nie mam pojęcia, ale musimy, widzowie, to jakoś ogarnąć. Ała, kurde, prawie tutaj, widzowie, <laughs> się potknęłam. Dobra, czy ja tutaj wejdę? Będzie mega ciężko, ale spróbujemy, widzowie, sprawdzam. Dobra, udało się. Ja tutaj powinnam mieć tego całkiem sporo. Muszę w ogóle jedno sobie zabrać stąd, żebyśmy mieli do domu i tak będzie, widzowie, łatwiej. Dobra, weźmiemy sobie to. Czy ja to mogę tym zrobić? Chyba nie. Dobra, czekajcie, zróbmy najpierw tak, w takim razie. Dobra, i teraz mogę? Pięknie. Weźmiemy, widzowie, jedno do domku i sobie to w domku na spokojnie zrobimy, a nie tutaj. Ponieważ tutaj jest mimo wszystko całkiem niebezpiecznie. Dobra, wychodzimy, wstaję, wychodzę i lecimy do mnie, a potem, widzowie, skleimy jakiś ładny prezencik dla Mr. Szczypsona. I gdzie damy, słuchajcie, to urządzenie? Musimy w jakieś ładne miejsce to dać, ale ja nie wiem za bardzo w jakie. Czy to jest, tutaj jest średnie miejsce na to. Gdzie my to możemy dać? Tutaj? Co widzowie o tym myślicie? Nie wiem, kurde. Najgorzej. Dobra, może weźmy to zniszczymy i dajmy tutaj. Okej, to pasuje tutaj mniej więcej. To odłóżmy, ale sobie węgiel damy tu. I dobra, i możemy, widzowie, teraz kontynuować. Sorry, że tak wszystko jest w ogóle w biegu i tak w ogóle ja nie wiem, o co tutaj chodzi, no ale mam nadzieję, że czaicie, o co chodzi i że wszystko rozumiecie to, co mówię. Dobra, widzowie, robimy tą netherite'ową zbroję. Netherite'owa zbroja akurat jest bardzo ważna, więc świetnie, że ją mamy. Okej, odkładamy troszeczkę tego tutaj do Ender Chesta, no i mamy teraz wszystko pięknie ogarnięte. Nie mam co prawda łuku. A, ja jak wiadomo, mi by się łuk przydał, ja bardzo lubię <laughs> mieć łuk, ale no niestety, widzowie, nie jest zbyt dobrze. No nie mam żadnego łuku na pewno, mam 1,000,000%. Mogę zrobić, no ale to co mi z takiego łuku, kurde, nie zenchantowanego, wiecie o co chodzi, to trochę wstyd, nie? Więc średniawka bardzo. Szukam tutaj, czy mam jakieś fajne itemki, no ale z tego co widzę, to dosyć średnio. Czy tutaj coś jeszcze mam? Ej, ten łuk mi po prostu tak mi brakuje. Nie mam elitry w ogóle, o nie! Muszę jakoś elytrę ogarnąć i mam nadzieję, że jakoś, że coś ogarniemy z tą elytrą, od kogoś ją weźmiemy. Bzyku miał kiedyś dużo elytr, więc mam nadzieję, że dalej je Posiada. Czy tutaj coś jest, co potrzebujemy? Chyba nie, ale musimy, widzowie, robić prezent dla Szczypsona, więc oczywiście bierzemy się w takim razie w garść. Czekajcie, ja tutaj odłożę tylko moje itemki. Więc tak, 5, widzowie, jabłek. Myślę, że to jest bardzo odpowiedni prezent. I git, to jest git, widzowie. 5, znaczy nie jabłek, ciastek, sorry, sorry, sorry. Ja mam naprawdę duży z tym problem. I oczywiście musimy wziąć skrzynkę. Czy tutaj coś jest? Dajmy mu raz, dwa, trzy, cztery, dobra, nie no, nie raz, dwa, trzy, widzowie, nie przesadzajmy. 3 złote jabłka. Potka na niewidzialność się nie przyda. Czy tutaj coś jest, co mu się przydać? Raczej nie. Tutaj również nie i tutaj też nie. Dobra, czas tutaj sprawdzać. Czy jest tu coś fajnego? Tutaj niestety nie. Czekajcie, bo tutaj jest na przykład shulker box, ale nie możemy dać mu tego shulker boxa. Mam też inne shulker box, ale to dam w sensie w skrzynce. Myślę, że będzie najlepiej. Czekajcie, co jest w ogóle w tym shulker boxie? Bo to jest bardzo dużo rzeczy. Okej. Może emeraldy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 emeraldów. 10 emeraldów to jest bardzo dobra liczba. Mam tutaj jednego diamencika, takiego na czarną godzinę, że tak powiem, więc weźmy go. Dobra, to odkładamy. No dobra, no słuchajcie, diamenty. 32 diamenty to jest, myślę, że odpowiednia ilość. Czy coś jeszcze? No może raz, dwa, trzy, cztery ender perły. Git, widzowie. Git, git, git. Dobra, i teraz mam tutaj dużo jakichś różnych tabliczek, znaczy nie Wybaczcie, widzowie, mam tutaj dużo różnych książek, więc słuchajcie, jedną sobie wykasujemy i napiszemy tutaj coś ciekawego. Coś typu kochany, ojejku, dobra, kochany, kochany, dobra, bez przesady, drogi, drogi Filip, drogi Tościku, okej, drogi Tościku, dziękuję, że uratowałeś mi życie. Oto podarki z tej okazji. Pozdro, Milkacz. No i pięknie, widzowie, no i pięknie. Podpiszemy ładnie dla Tosta Sing and Close i widzowie, mamy to, więc lecimy w takim razie dać mu ten prezencik do domku. Jesteśmy chyba sami na serwerze, z tego co widzę, chociaż Herobrine cały czas tutaj w jakiś sposób czuwa i jest to trochę przerażające. Co to tam powstało? Oj, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Cóż to jest tam? Jakiś dziwny netherite. Dobra, nie chcę wiedzieć, co to jest, widzowie. Nie chcę wiedzieć, naprawdę nie chcę wiedzieć, więc to po prostu pozostawię. Dobra, widzowie, więc wchodzimy, widzowie, do domku Szczypsona, dajemy tutaj skrzynkę. No i oczywiście pięknie musimy tutaj rozłożyć wszystko tak, żeby było git, więc tak, tak, no i fajnie, no i mamy oczywiście, o, jednak będzie dobrze. No i proszę, widzowie, no i myślę, że bardzo ładnie to wygląda. Prezent jest gotowy, także mam nadzieję, że Szczypsonowi się oczywiście tutaj wszystko spodoba, no i że jakoś wynagrodzę mu to, że poświęcił swoje życie tak naprawdę. I co chciałam jeszcze zrobić w dzisiejszym odcinku? Chciałam zrobić jeszcze jedną rzecz, czyli udać się w tamto miejsce. No i zobaczyć, jak tutaj to wszystko wygląda, że tak powiem. W sensie chciałam tam pójść do miejsca, w którym byłam więziona i zobaczyć, czy dalej to miejsce jest w ogóle i czy coś się w nim zmieniło. Jest tam dalej ta głowa Herobrine'a. Nie będziemy tam oczywiście wchodzić. Ja się boję, bardzo obawiam moje życie, że ten Herobrine zaraz się pojawi. Ja nie wiem, czy on nawet w ogóle wie, że ja zostałam, że tak powiem, uwolniona. Nic się tam nie zmieniło, przynajmniej z tej perspektywy. Nie wiem, nie wiem. Chyba się boję tam podchodzić, widzowie, sama, bo może się coś złego wydarzyć. Więc lepiej, widzowie, zostać. Lepiej pozostańmy i pójdziemy tam kiedy indziej, o ile w ogóle kiedykolwiek pójdziemy. Najlepiej to w ogóle byłoby to rozebrać. To by było najlepsze, jakbyśmy to rozebrali całe, bo to nie jest nikomu, widzowie, potrzebne, to nikomu naprawdę nie służy. Gdzie są moje jabłka? Okej, ja je tutaj popsułam, widzę trochę. Nikomu nie służy tamto miejsce, więc miło by było, gdybyśmy je rozebrali. No ale to może w następnych odcinkach, a nie dziś, ponieważ dzisiaj już się powoli zbliża noc, a dzisiaj jest wtorek, więc wy musicie się, nie, środa, więc tym bardziej, widzowie, środa, środek tygodnia, więc musicie, moi kochani, się uczyć, ponieważ szkoła wzywa, więc wy się uczcie, a ja zmykam. Pa, pa.